Dzień dobry, tu ja mówię. I od razu na wstępie zadaję bardzo ważne pytanie. Czy jest sens zajmować się kimś takim jak Anna Maria Żukowska? Odpowiedź na to pytanie brzmi w zasadzie nie. Ale gdy już dodamy do tego kontekst i wypowiedź Anny Marii Żukowskiej dotyczący ofiar rzezi wołyńskiej, to przestajemy mieć na uwadze, kim jest Anna Maria Żukowska, że jest przedstawicielką spadkobierców P Z P R, partii, która w tej chwili walczy z progiem wyborczym, a otwiera nam się znacznie szerszy problem, proszę Państwa, problem, który sięga korzeniami okresu międzywojennego. I dlatego odpowiedź na pytanie, czy warto się zajmować Anną Marią Żukowską, jest jednoznaczna i mimo wszystko pozytywna. Z uwagi właśnie na wspomniany, bardzo głęboki problem. A ponieważ znajdujemy się na takiej platformie, na jakiej się znajdujemy, to liczę na Państwa inteligencję i wiem, że się nie przeliczę, bo pewne rzeczy będą musiały zostać nazwane na obkółko, jak się mówiło na podwórku. Proszę Państwa, dlaczego uważam, że ten problem sięga okresu międzywojennego? Otóż dlatego, że w to właśnie w tym czasie powstały komunistyczne partie o bardzo specyficznej proweniencji, bo one niekoniecznie były polskimi partiami komunistycznymi. No, nazwijmy to szerzej, były międzynarodowymi partiami komunistycznymi, chociaż się nazywały na przykład Komunistyczna Partia Polski. Natomiast składy, reprezentacje w tych partiach no, były wielonarodowościowe. W tym bardzo liczna reprezentacja naszych starszych braci w wierze. I nawet na podstawie tego, czyli połączenia komunizmu i naszych starsi, starszych braci w wierze, powstała taka zbitka słowna, której ja tutaj nie powtórzę ze względów, które przed chwilą Państwu przedstawiłem. Ale jestem przekonany, że Państwo wiecie, o czym mówię, o kim mówię i o jakiej zbitce, jakiej zbitce słownej mówię. Lucky Fuchs, chodźcie tutaj! Lucky Fuchs! Mała awaria. Musiałem podjąć radykalne środki, czyli klatka. Bo inaczej to byśmy nic nie nagrali. Proszę Państwa, jakieś ogólne podniecenie, nie wiem, wiosna czy coś. Dobrze, ale wracajmy do naprawdę istotnych spraw.
No to mamy taki króciutki rys historyczny. W czasie, w okresie międzywojennym to środowisko polityczne nie miało wielkich wpływów. No, można by było powiedzieć, że wręcz było prześladowane i słusznie przez ówczesne władze, no ponieważ było to środowisko, które wprost głosiło takie na przykład postulaty jak likwidacja Polski i przyłączenie do Związku Radzieckiego. Więc trudno, żeby ówczesne władze, no to po prostu zamach stanu. Trudno, żeby ówczesne władze tym środowiskom się nie przyglądały i nie wyciągały stosownych wniosków. Natomiast prawdziwy rozkwit to środowisko przeżyło po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W okresie, najmroczniejszym okresie w dwudziestym wieku, jeżeli chodzi o Polskę. No nie, no najmroczniejszy to jednak druga wojna, druga wojna światowa, no ale zaraz po drugiej wojnie światowej, czyli okres stalinowski. I to była bardzo mocna reprezentacja, bardzo mocna reprezentacja, zwłaszcza w aparacie bezpieczeństwa, ale też na szczytach, na szczytach komunistycznej władzy. To dość wspomnieć takie nazwiska jak Julia Brystygier, Fajga Mindlak-Danielak, Różański, Stefan Michnik. To byli wszyscy ludzie, którzy właśnie reprezentowali to tajemnicze środowisko, którzy, o, chociażby niedawno też zmarły Turski, Marian Turski. Chociaż on akurat w aparacie bezpieczeństwa nie był, ale był naczelnym propagandzistą odpowiedzialnym między innymi za fałszowanie wyborów w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. No ale jak wiemy, jest bohaterem dla określonych środowisk politycznych. I jeszcze następuje tu taka cenzura, zamykanie gęby, nie wolno mówić źle, bo umarł. No, przepraszam, proszę Państwa, to jest jedna, zresztą to nie ma nic wspólnego, tak nawiasem mówiąc, z zasadą chrześcijańską. To jest bzdura, to była rzymska zasada, nie chrześcijańska, pogańska. Dla mnie jest to kompletny absurd. Fakt, że coś, ktoś umarł, nie przekreśla tego, co w życiu robił. No, jeśli robił rzeczy fatalne, robił fa- rzeczy bardzo złe, to te rzeczy nie umierają wraz z nim. I nikt mi nie zabroni o tym mówić i obojętnie kto i jak się będzie oburzał, ja tej idiotycznej zasady, tej idiotycznej reguły nie wyznaję. No i tak to, proszę Państwa, wyglądało. Natomiast ta reprezentacja tej określonej grupy ma bardzo liczne odgałęzienia. Oni są bardzo mocno zakorzenieni chociażby w środowiskach naukowych czy kulturalnych. Proszę Państwa, ta wielka afera, która wybuchła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, ona była wojną w ramach komunistycznej rodziny. Czyli tyle, że ta rodzina była no jakby Z dwóch kierunków zbudowana, coś jak teściowa kontra zięć czy synowa. Bo to, co się stało w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, to, to był też oczywiście wynik tego, co się działo w Związku Radzieckim, ale przede wszystkim był to rewanż no, samego Gomułki, który przesiedział w więzieniu swoje lata, uwięziony właśnie przez e, tajemniczą grupę. E, I to był swego rodzaju rewanż. Tylko przypomnijmy, proszę Państwa, kim byli ci późniejsi najwięksi demokraci i najwybitniejsi naukowcy i ci, którzy później krzyczeli bardzo mocno o prawach człowieka. Ja może podam parę nazwisk znów. Niejaki Zygmunt Bauman, człowiek odpowiedzialny za wiele ludzkich tragedii, w wojskowej bezpiece zatrudniony. Niejaki Leszek Kołakowski, absolutnie oddany stalinowskiemu aparatowi represji. Bronisław Geremek, to samo, związany ściśle ze stalinowskim aparatem represji. I takich nazwisk można wymienić jeszcze wiele, wiele, bardzo wiele. I to później ci ludzie, którzy tak naprawdę płakali nad tym, że upadł ten reżim stalinowski, a nastał, nastał czas Gomułki, uchodzili za największych demokratów, uchodzili za największych naukowców, za największych obrońców praw człowieka. I ten mit, ten fałszywy mit, proszę Państwa, istnieje do dzisiaj. I dlatego też trzeba zwrócić na jedną bardzo charakterystyczną rzecz uwagę. Dlatego jest ten podział istnieje do dzisiaj w polskiej, w, na polskiej lewicy. Zwróćcie Państwo uwagę, że Leszek Miller, nawiasem mówiąc, ja przestrzegam przed wielką miłością do Leszka Millera, bo są tacy, którzy usłyszeli parę słów, które chcą usłyszeć, już zapomnieli, kim Leszek Miller jest. Ja pamiętam, kim Leszek Miller jest, ale tutaj e, trzeba powiedzieć, że to e, jego stanowisko, e, jego odniesienie do tego chociażby, co się działo e, na Wołyniu, jest zupełnie inne niż Anny Marii Żukowskiej. I nie tylko w tych tematach. Nie tylko w tych tematach. Ten konflikt pomiędzy Leszkiem Millerem a Aleksandrem Kwaśniewskim też nie jest przypadkowy, ale powiedzmy, że ma również swoje podłoże etniczne. Ten podział na lewicy, w tej post-P Z P R-owskiej, post-P R L-owskiej, a w Polsce chyba innej nie ma, On nadal istnieje. I dlatego Leszek Miller mówi zupełnie innym językiem niż mówi Anna Maria Żukowska. To również jest efekt tego głębokiego, historycznego odniesienia, o, o którym wspomniałem. Tylko że problem cały polega, proszę Państwa, na tym, że ta grupa wywodząca się z K P P jeszcze, e, czy później te elity, które w czasach stalinowskich dokonywały rzeczy strasznych, a później bardzo szybko się przeflancowały na obrońców praw człowieka i wybitnych demokratów, ona ciągle jest najbardziej wpływowa w Polsce. I dlatego zwróćcie, proszę Państwa, uwagę, co się, co się stało. Ktokolwiek inny wypowiedziałby takie słowa, no dzisiaj już by był poza partią. Obojętnie jaką partią. A na pewno by się kajał, na pewno by, no, na pewno by przepraszał albo zapadł na jakąś chorobę dyplomatyczną. A co robi Anna Maria Żukowska? Anna Maria Żukowska idzie do R M F F M, nie przeprasza, podtrzymuje swoją wypowiedź dotyczącą starych trupów na Wołyniu i jeszcze dolewa oliwy do ognia. To jest zachowanie charakterystyczne tylko i wyłącznie dla tej jednej grupy, która w poczuciu bezkarności i wyższości żyje od wielu, wielu lat. Tej grupie jest to po prostu wpajane. To jest mentalność tych ludzi. To jest autentyczna mentalność tych ludzi. Ludzi, którzy Polski Polaków nienawidzą, a jednocześnie mają głęboko wpojoną wyższość własną. No, jest nawet takie określenie odnoszące się do tej wyższości. Brzmi to naród wybrany. I proszę Państwa, nic się nie stanie. Pani Anna Maria Żukowska ani nie wyleci, ona chyba jest przewodniczącą klubu, czy jakieś inne znamienite stanowiska zajmuje na lewicy. Ona nie wyleci, nic im się nie stanie. Znaczy oczywiście w ramach wentyla bezpieczeństwa nawet Wyborcza napisała, że to jest wypowiedź niedopuszczalna. Ale czy zauważyliście Państwo coś takiego, co się zawsze zdarza w przypadku e, przedstawicieli narodów niewybranych? No natychmiast pojawia się hejt, natychmiast pojawia się metka hejtera. Czy pani Żukowska chociaż raz została nazwana oficjalnie publicznie hejterką w związku z tą wypowiedzią? Czy zarzucono jej mowę nienawiści? Nie. Wszyscy piszą o skandalu, wszyscy, jeśli już piszą, to piszą o skandalu, o bulwersującej wypowiedzi. Nie ma żadnego stygmatyzowania, który jest w przypadku przedstawicieli narodów niewybranych. I to jest ten ciągle powtarzający się problem. My, proszę Państwa, w sferze publicznej mamy ciągle takie, takie przykłady i mamy osoby, które są absolutnie nietykalne bez względu na to, jakie obrzydliwości w życiu robili i robią nadal.
I mało tego, te osoby znów wzorem swoich przodków, czy to dosłownych, genetycznych, czy przodków mentalnych, uchodzą za obrońców praw człowieka, uchodzą za krzewicieli tolerancji. Jest na przykład taki profesor Bilewicz, który zionie nienawiścią do wszystkiego, co nie jest z narodu wybranego, absolutnie do wszystkiego, e, który posługuje się <laughs> językiem, no, proszę Państwa, no, przykładając to do tej nomenklatury, do tych stygmatów, no to to jest to, jeśli co istnieje mowa nienawiści, no to trzeba się wsłuchać w to, co pisze i mówi pan, pan Bilewicz. Nawiasem mówiąc, pan Bilewicz, pomimo tego, że mówił to, co mówił, to nie brzydził się brać pieniędzy od pana Glińskiego na rozmaite granty, a później te granty służyły rozmaitym pseudonaukowym publikacjom, gdzie zawsze jedna grupa była ofiarą, a druga tylko i wyłącznie agresorem. Także, proszę Państwa, warto o tym mówić, chociaż to jest bardzo <laughs> trudny temat. Jak Państwo widzicie i słyszycie, temat, na który, który wymaga pewnej autocenzury. Jeśli on ma dotrzeć po strzechy w, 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 szerszym, w szerszym odbiorze. No ale odpuszczenie tego tematu, no to jest, proszę Państwa, zwycięstwo takich ludzi jak pani Żukowska, jak pan Turski, jak pan Bilewicz, jak pan Michnik i jego gazeta. My nie możemy być bezbronni, proszę Państwa. No problem polega na tym, że stosujemy to różne zasady, różne miary. Dlatego ja tak trochę jestem, nie trochę, a nawet całkiem jestem obok tych, obok tego wyznania, obok, obok wiary. Ja nie stosuję ani zasady oko za oko, ani, ani zasady nadstawić drugi policzek. Za każdym razem się zastanawiam, co zrobić. Drugi policzek fakt, faktem, że rzadko nadstawiam, a właściwie nigdy, ale niekoniecznie rewanżuje się pięknym za nadobne. Natomiast w tym pojedynku, no niestety występuje taka katastrofalna rozbieżność, że non-stop nam są wybijane zęby, non-stop chodzimy z podbitymi oczami i non-stop nastawiamy drugi policzek. I to jest oczywiście strategia, która prowadzi donikąd. To jest wręcz strategia, która prowadzi do zagłady. Szanowni Państwo, no niczym mantra wraca problem szacunku do samych siebie. Problem szacunku i problem pamięci do tego, kim jesteśmy, co jest naszym dziedzictwem, co jest też dorobkiem naszych przodków i dlaczego tym przodkom należy się szacunek. Nawet niejaki Terlikowski użył takiej, takiego porównania, no to typowo dziennikarskie, no ale w tym przypadku usprawiedliwione. Co by się stało, gdyby pani Żukowska użyła takiego samego sformułowania wobec ofiar Auschwitz? I ona tam dołożyła kolejną skandaliczną wypowiedź, że tam nie ma żadnych trupów, tylko starych trupów, tylko nawet prochy nie zostały. Coś w tym stylu.
Otóż, proszę Państwa, gdyby jakikolwiek prawicowy polityk powiedział coś takiego, że na przykład pan Netanyahu prowadzi trans- politykę transferową i, i handluje starymi trupami, no ja nawet sobie nie wyobrażam tego, jakie piekło by się potem rozpętało. A nie daj Boże, żeby to był Karol Nawrocki na przykład. Nie wspominając już o Jarosławie Kaczyńskim. No ale my poniekąd, i to jest przykre, co powiem, tylko że niestety za tą przykrością idzie też prawdziwość. My poniekąd sami sobie jesteśmy winni tej sytuacji. Właśnie takimi, no takim jakimś dziwnym kalekiem, rygor, kalekim rygorem moralnym. Czy to się odnosi do tego dla mnie ze wszechmiar idiotycznego zachowania, czy reguły jakiejś moralnej. Dla mnie to jest antymoralna, dla mnie to jest relatywizm, a nie reguła, reguła moralna, że o zmarłych tylko dobrze albo wcale. To znaczy, że co, mamy przemilczeć zbrodnie, mamy przemilczeć wszystkie niegodziwości? Eee, czy mamy wspominać jeszcze, mamy robić jeszcze gorszą rzecz? No wiadomo, że człowiek to jest skomplikowana układanka i nawet największe, największy bydlak może mieć na swoim koncie jakieś szlachetne incydenty. To, to mamy pójść jeszcze dalej, mówić tylko o tych szlachetnych incydentach i na tej podstawie budować pomnik osoby, która w ogóle na to nie zasługuje? No przecież, proszę Państwa, to jest najpodlejszego gatunku relatywizm moralny, a nie żadna święta zasada, czy religijna, czy jakakolwiek inna. No jeśli my stosujemy te dwie reguły, czyli yy, o zmarłych tylko dobrze, albo wcale, a jednocześnie w, yy, o własnych przodkach, własnych zmarłych po, yy, pozwalamy. No na szczęście nie pozwalamy, bo to położenie było dość mocno, no ale to się nie przekłada na konkrety. Także te stare trupy w odniesieniu do ofiar rzezi wołyńskiej, straszliwej rzezi, one już sobie funkcjonują w obiegu, w tak zwanym obiegu publicznym i nie wywołały na pewno żadnych skutków, żadnych przeciwdziałań takich, jakby wywołały te słowa skierowane pod zupełnie innym adresem. No to jeśli, jeszcze raz powtórzę, jeśli uważamy, że o zmarłych tylko dobrze albo wcale, jeśli nastawiamy non-stop drugi policzek, a zęby wypadają nam ze szczęki gęsiego, no to jakich efektów się spodziewamy? No trzeba coś sobie tutaj przewartościować. Ja, broń Boże, nie namawiam nikogo z Państwa, zwłaszcza osoby, osoby wierzące, aby przewartościowały swoje e, O tą sferę religijną, tą, tą sferę sakrum, ale w odniesieniu do sfery publicznej, w odniesieniu do sfery historycznej, społecznej, no to czas najwyższy coś z tym zrobić, bo będziemy chodzili szczerbaci z podbitymi oczami i, i będziemy niewolnikami we własnym domu, ponieważ ktoś nam wchodzi na głowę, bo to jeszcze działa, proszę Państwa, tak, że ta grupa, ci ludzie nazywają się my Polacy, ale tylko w konkretnych sytuacjach, tylko wtedy, kiedy trzeba Polakom dokopać. Natomiast kiedy się mówi o ofiarach po stronie starszych braci w wierze, czy, czy, czy jakiego by tu określenia nie użyć, no to to już absolutna ortodoksja. Tam nie ma mowy o tym, że na przykład w Auschwitz zginęli obywatele polscy. Tam jest jasno powiedziane, kto ginął. Jasno powiedziane w odniesieniu etnicznym, kto, kto ginął, narodowościowym etnicznym. I tu też nie ma żadnego przypadku. Proszę Państwa, żeby zrozumieć to, co się dzieje w naszej debacie publicznej, dlaczego jednym wolno więcej, a innym mniej, dlaczego jedni dawno już by ponieśli surowe konsekwencje swoich działań, a pani Anna Maria Żukowska nie ponosi, no to trzeba wiedzieć, trzeba znać kawałek historii, nie tak dużo wbrew pozorom. Trzeba, trzeba rozumieć te socjologiczne podstawy tego wszystkiego, co się wokół nas dzieje, no i trzeba rozumieć, jakimi motywami, jakimi zasadami czy brakiem zasad kierują się, kieruje się jedna i druga strona. Ja myślę, że pokrótce to zdefiniowałem, a co Państwo z tym zrobicie? No i o widzów Polskiej Chaty jestem spokojny, ale niestety to, co się dzieje w polskim społeczeństwie, w polskim narodzie pod tym względzie, no to jest jedno słowo tutaj pasuje. Frajerstwo. Jedno wielkie frajerstwo. Jak się nie nauczymy być twardzi, jak się nie nauczymy walczyć o swoje, jak się nie, nie nauczymy szacunku do samych siebie, to byle Maria Żukowska będzie nam pluć w twarz, będzie pluć na groby naszych przodków. Bo tak się składa, że akurat moja rodzina, może nie z Wołyniem, ale w okolicach Lwowa moja babcia prawie na własne oczy widziała to, co się działo. To, co robili nasi bracia Ukraińcy z Polakami, z dziećmi, z kobietami i tak dalej. A nie chcę tutaj epatować, bo tak dawno też nagrywałem odcinek, gdzie mówiłem, że szacunek dla tego, co, co jest tradycją, co jest dziedzictwem, co jest tragedią z naszej przeszłości, polega też na tym, żeby nie mylić porządków. To mówiłem w kontekście potencjalnej obecności naszych wojsk na ziemiach ukraińskich. Ale w momencie, kiedy mówimy o samej pamięci, o samej prawdzie historycznej, o tym, co jest faktem po prostu, i pozwalamy sobie pluć twarz i deptać groby naszych przodków, no to proszę Państwa, jesteśmy po prostu słabym narodem. Jesteśmy starą społecznością, jesteśmy słabą wspólnotą, a na taką słabość sobie pozwolić nie możemy, bo wiadomo, co się dzieje z takimi słabymi wspólnotami, zwłaszcza jeśli e, W ramach tej wspólnoty funkcjonują te grupy wybrane, posiadające olbrzymie wpływy w rozmaitych, w rozmaitych obszarach. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Anna Maria Żukowska to jest tylko przykład, egzemplifikacja, żeby się popisać naukowo, tego, że istnieje grupa absolutnie żyjąca w poczuciu, w poczuciu bezkarności, wyższości, i co tu dużo mówić, nienawidząca, gardząca Polską i Polakami, chociaż się posługują językiem polskim. I tak to funkcjonuje, proszę Państwa, od wielu, wielu lat. I trzeba to rozumieć. Żeby się temu skutecznie przeciwstawić, to trzeba, przede wszystkim trzeba to rozumieć. Po drugie, nie bać się o tym mówić. No i po trzecie, wreszcie reagować. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.